Witam. Lakier bezbarwny GOLDCAR Plus, Szybki H S. Specjalnie dla Was stworzony produkt. Yy, problem jest z tym, że wszystko jest pięknie, ładnie, ale przychodzi nam jesień, szeluga, wilgoć, zima, wczesna wiosna, wysoka wilgotność. Większość produktów dwa K bardzo utrudnione utwardzanie ma w tym czasie. Specjalnie na okres zimowo-jesienny, wczesną wiosnę stworzony lakier bezbarwny. Proporcja uniwersalna. Mieszamy go w proporcji dwa do jeden z dedykowanym utwardzaczem. Nie dodajemy żadnych rozcieńczalników. Uproszczona aplikacja. Standardowy pistolet dysza jeden dwa, jeden trzy, yy, H V L P, system R P konwencjonalny. Aplikacja. Dwie normalne warstwy z przerwą około pięć do dziesięciu minut, zależnie od warunków, czy pracujemy w kabinie, czy w pomieszczeniu przystosowanym. Zalecany do schnięcia w temperaturze otoczenia. Poprawne utwardzanie nawet w temperaturze szesnastu stopni. Co nam daje ten produkt? Możliwość aplikacji powierzchni albo w wysokiej rozlewności, albo z efektem struktury. Jak położycie, tak zostanie. Pierwsza warstwa, pierwszą warstwą tak naprawdę sterujemy. Możemy uzyskać morkę, grubą fakturę lub wręcz gładkie rozlanie. Prosta, bezproblemowa aplikacja, czyli proporcja mieszania dwa do jeden, żadnych rozcieńczalników, pistolet jeden, dwa, jeden, trzy, dwie warstwy, między warstwami pięć do dziesięciu minut, schnięcie w temperaturze otoczenia około dwie i pół do czterech godzin, zależy jaka jest temperatura. Prosty, niezawodny. Polecam.